Dzień dobry, dzień dobry, dziś piękny dzień, słoneczny. Zaczynamy ten dzień od tego, że zaraz muszę jechać po dzieci do przedszkola i po drodze muszę załatwić pewne sprawy, o których wam troszkę powiem. A Karolina teraz coś tam działa w ogrodzie, nagrywa, opowiada z różyczką. Także dzieje się, wiosna coraz bliżej. A jak wiosna coraz bliżej, to i nastroje coraz lepsze, więc dzisiaj taki vlog z tego, co muszę zrobić dzisiaj. I was troszkę wprowadzę w mój ostatni czas. Ale muszę się pośpieszyć, bo już jestem trochę spóźniony. Zabieram drona i was. <laughs> Odzwyczaiłem się całkowicie od światła słonecznego i teraz muszę cały czas regulować przysłonę. O, potknąłbym się w kamerze. Dobra, wrzucam drona i idę poinformować Karolinę, że jadę, żeby sobie dom pozamykała. I po raz dziesiąty mówię, że jadę, jadę, jadę. Żona, jadę po dzieci!
Już?
No?
Jeszcze nie zdążyłam niczego zrobić prawie.
Nie wiem, czy cię słychać, ale Karolina mówi, że jeszcze nie zdążyła nic zrobić.
Nagrać filmu.
Nagrać filmu. Dobra, to ja jadę. No wiem, że jeszcze muszę kupić mięso. O, od razu wam powiem, co kupię. Muszę jechać załatwić nocleg dla osób, które do nas przyjadą. Muszę kupić mięso. I w zasadzie te dwie rzeczy, ale trochę...
A to jeszcze paczkomat mój.
A jeszcze paczkomat. Paczkę muszę zabrać.
No, ona leży na wierzchu, musisz taśmę jakąkolwiek.
Muszę taśmę. Dobra, no to jeszcze wracam do domu po paczkę.
Na dole nie miałam.
Dobra, ja jadę.
Możesz to nawet zrobić, jak będziesz wracał z dziećmi.
Dobra, miej oko na chatę.
Ja ciebie też kocham. Pa. No tak, paczka jeszcze. Karolina zaczęła sprzedawać na Vinted. Ja też na OLX sprzedaję, jak coś to was zachęcam, tam jest link w przypiętym, nie, w przypiętym komentarzu, no w sumie może być w przypiętym komentarzu, w opisie też jest. Sprzedaje jakieś tam rzeczy, robi porządki noworoczne. Zainspirowałem ją do tego, więc wspólnie robimy porządki. A ja tą paczkę muszę wysłać i przy okazji jak właśnie jadę dzieci odebrać czy coś załatwić, no to wysyłam te paczki kurierem InPost, a w zasadzie chyba paczkomatem, tak, paczkomatem. A i przy okazji mam do odbioru dwie paczki. Jeszcze buty ubieram. Op. I lecimy, bo już naprawdę jestem spóźniony. No dobra, dotarliśmy do pierwszego miejsca. Zaraz wrócę i wam wszystko wyjaśnię. No to jestem już z powrotem. Dobra, nie trzymam was z niepewności. Widzicie, tam w oddali jest taki napis noclegi. I tak i byłem rozmawiać na temat noclegów. Dlaczego noclegów? Ponieważ organizujemy w lutym warsztaty. No niestety dla ograniczonej liczby osób. No ale jest ktoś z Was zainteresowany, to wydarzenie jest tutaj w opisie do tego filmu i w przypiętym komentarzu. Możecie sobie zerknąć. Ogólnie chodzi o detoks życiowy, a w zasadzie detoks technologiczny połączony z różnymi warsztatami, które będziemy robić w tym roku. I właśnie byłem teraz rozmawiać z panią, przemiłą panią, na temat noclegów, które właśnie dla Was organizuję na czas warsztatów. Miejsce, w którym właśnie w tym momencie jestem, jest oddalone od nas no lekko ponad 1000 metrów, czyli pieszo 15 minut od naszego siedliska. No i tutaj osoby, które będą korzystały z naszych warsztatów, będą miały zagwarantowany nocleg. Nocleg w zasadzie nie jest obowiązkowy. U nas w namiocie można przenocować, ale nie wiem, czy dobrze powiedziałem, że w lutym, w marcu będą te warsztaty. No w marcu jak w garcu, więc generalnie może być jeszcze śnieg, może być jeszcze zimno, ale myślę, że też u nas w namiocie można się przenocować. Ale wszystkie informacje właśnie na temat tego wydarzenia, które organizuję, a w zasadzie dwóch wydarzeń w marcu, znajdziecie w opisie do tego filmu i w przypiętym komentarzu. A teraz jedziemy dalej, bo muszę kupić mięsko. Mięsko, mięsko. Jadę do mojej ulubionej masarni, w której zaopatrujemy się właśnie w mięso.
No i jestem. Idę na zakupy. Siata mięcha kupiona, możemy jechać dalej. Ale zanim pojedziemy, to jeszcze kilka słów o tym miejscu. Lubię tutaj robić zakupy, regularnie tutaj robię zakupy, w sumie praktycznie co środę, ponieważ kupujemy sobie tutaj wołowinę, ale też czasami i drób, i kaczkę też można fajną kupić. Wieprzowiny tak dość mało jemy, więc raczej nie kupujemy, ale też można tutaj zakupić w tym sklepie wieprzowinę. Generalnie co środę jest tutaj dostawa świeżutkiej wołowiny, właśnie dzisiaj jest środa, dlatego tutaj jestem. Lubię tu robić zakupy i naprawdę mięso jest pierwsza klasa i od razu czuć różnicę między tym kupywanym w sklepie, a tym, które możemy dostać tutaj. Także polecam kupować mięso w lokalnych masarniach, rzeźniach, bo naprawdę ta jakość jest o wiele lepsza. Pozdrawiam. Dzieci odebrane, wracamy do naszej chaty. Widzimy się w domu. Z tego wszystkiego zapomniałem podjechać do paczkomatu.
Cukierki zjadły, ani jednego nie zostawił.
Pola zjadła wszystkie cukierki. Idziemy zobaczyć, co tam się wydarzyło. Nie podjechałem do paczkomatu. Zapomniałem. No to czeka mnie jeszcze kurs. Tak, Hefciu, tak. Cześć. Nie płacz, zaraz coś wymyślimy fajnego. Jest jeszcze. Dlaczego Miłoszkowi nie zostawiłaś? Masz. Masz, zjedz sobie, no. Tutaj, no. To też były dla Miłoszka przecież. Polusiu, nieładnie. Chodź.
Jednego zjadł.
No niestety. Tak czasami bywa. No ale dobry jest to. Czemu zjadłaś wszystkie Miłoszkowi? Chodź. Dobra, później pojedziemy jeszcze do tego paczkomatu. No to teraz wam pokażę, co udało się kupić.
Jakie miałaś walentynki dostaliście?
Udało się kupić goleń wołową.
Pokaż mi
Taki kawał goleni wołowej.
Chodźmy, pokaż mi tutaj.
W sumie sama wołowina, to wam mówiłem. A nie, bo w sumie jeszcze łosoś jest. Łosoś się znalazł, wędzony, takie, no wziąłem na spróbowanie. Też można kupić. I dużo mięsa mielonego, ponad kilogram chyba, z tego co pamiętam. No. Tak, mielone. No mielone my sobie takie robimy kotlety, ale takie burgery, no ale nie jemy bułek, więc to są same kotlety burgerowe. I tu mam pręgę wołową.
Szkołę zrobiłem.
I tu jest 39 zł za tą całą pręgę, no ale tutaj no jest tego sporo, bo prawie kilogram.
To szkole zrobiła do przedszkola.
A miało być pół kilo. Prosiłem panią.
To chyba poli.
<laughs> No to mi dała kilogram.
Już tutaj idę szkola.
A tutaj mamy no też.
Nie wiadomo od kiedy.
No, ale dobra, z tego się zrobi dość sporo kotletów, więc generalnie jest w porządku i myślę, że sobie porobię kotleciki i można zamrozić. I tak w ciągu tygodnia właśnie mam na drugie śniadanie mamy z Karoliną. Aha, jeszcze to nie wszystko, bo Mam tutaj szponder wołowy, szponder do zupki, na rosół. Też można zrobić, ugotować, podsmażyć. Też jest super, także udało się tyle upolować mięsa dla mojej żony.
Tak?
Tak.
<laughs> No.
To tam walentynki. Właśnie były w przedszkolu walentynki.
To pola.
I dzieci tutaj oglądają walentynki.
Polusia. Polusia. Dzieło sztuki Polusia.
I tutaj takie serducho dostaliśmy dla żonki. Dobra, spróbujemy trochę łososia. Łosoś, łosoś. Chcesz, Karolina, spróbować łososia wędzonego?
Tak, ja lubię bardzo. Mój tata często kupował.
Właśnie wziąłem na spróbowanie, bo rzadko jest tam.
Chyba róża do pieca wchodzi. Polusia, co robisz?
Róża, nie wchodź. Tak, chcesz mi już spróbować? Super.
Pola, chodź na łososia!
Weź jakiś talerz, Karolina.
Była.
Ja, świeżutki.
Polusia!
A można jest łososia surowego?
Takie kawałki. To jest wędzony, wiesz? Jest taki zrobiony.
Te.
Uważaj, bo tu ości są, wiesz, trzeba ostrożnie.
Pola, dorwałam mu szminkę.
A tu nie ma?
Rusia.
Bardzo dobre, spróbuj, żona, chodź.
Zrobiłaś już?
Żona lipka.
I jak ci smakuje? Dobry, nie?
Bardzo, mhm.
Takie fajne na przykład do filmu sobie można zamiast chipsów, jakichś takich
No, pewnie. Jeszcze są takie, jak to się nazywa, bo są jeszcze brzuszki.
niezdrowych przekąsek. Tak, brzuszki były też, ale wolałem te kawałki, fajne są.
Są brzuszki. Tak, te mają chyba więcej mięsa.
Ale rzadko są. No dzisiaj były i świeżutkie były, bo świeżutko przywiezione.
Rzadko są. No, też lubię bardzo, no.
Super. Mięcha mamy na kolejny tydzień.
No, zamiast cukru.
Super.
Ja się tak dobrze czuję.
Cała rodzina. Fajnie, że nasze dzieci tak są wychowane, że uwielbiają jeść mięso i tak w ten sposób taki...
No. No, a jaki na kanał nagrywasz? Na jaki kanał? Na swój?
Na swój, no.
No, ja się super czuję na tej diecie.
Tak? Właśnie dzisiaj taki film też trochę o tym będzie, o
Mam.
Tak, naprawdę.
diecie, no. Będę opowiadał.
Nie dość, że zeszczuplałam, no bo też mi po ciąży ciężko było dojść do jakiejś tam wagi, to chudnę cały czas i zjem czasem dwa posiłki, jestem najedzona, nie myślę tak obsesyjnie o tym jedzeniu i w ogóle organizm się tak dobrze czuje.
Mhm. Tak, no.
Myśli są jaśniejsze, po prostu na pewno ludzie sukcesu bogaci nie jedzą cukru i mąki, mówię wam, jestem przekonana o tym.
Dokładnie. Regeneruje się szybciej, mniejsze zmęczenie, obciążenie. Tak.
Mama, patrz!
I glutenu.
Mama, walentynki były
No, gluten jest w mące.
Dobra, jemy i wracam za chwilę.
takie balony, patrz.
Mhm.
Dobra, no to teraz zabieram się do pracy, bo muszę dokończyć projekt, który właśnie jestem w trakcie robienia. Projektu, który jestem w trakcie robienia. W zasadzie wszystko się rozchodzi o napisy, które aktualnie robię na Rodzinie na Polu. I tak naprawdę napisy są automatyczne, ale trzeba niestety je korygować i poprawiać.
No tutaj daję informację, że napisy możesz wyłączyć, klikając w zębatkę lub w prawy dolny róg. To jest istotne, bo czasami to automatycznie napisy się włączają, a komuś po prostu przeszkadzają, więc można je sobie wyłączyć tutaj w prawym dolnym rogu. Napisy możesz włączyć, klikając w prawym dolnym rogu. Ok. I tak, no ja tutaj po prostu koryguję te napisy, ponieważ no jest dużo błędów, znaczy nie robię tego jakoś tak po prostu przelotnie, żeby to było czytelne i zrozumiałe, bo czasami no jak jest źle łapie dźwięk, no to tłumaczenie jest bardzo kiepskie. Niewiele mam czasu, więc muszę się pośpieszyć. Praca wykonana, dzieci już w łóżkach. Zrobiło się trochę późno i w dodatku ciemno, ale muszę jechać do paczkomatu, bo jutro wcześniej wstajemy, wcześniej jedziemy, musimy jechać. Jutro nie będzie czasu, więc obiecałem Karolinie, że dzisiaj podrzucę te rzeczy, a poza tym mam te paczki do odebrania i nie chciałbym, żeby przez noc były w paczkomacie, bo to są rzeczy, które no nie powinny w paczkomacie być. O, zamknąłem sobie samochód. Dobra, no to podjedziemy jeszcze do tego paczkomatu. Pięknie. Właśnie miałem wam powiedzieć, jak się czuję, bo generalnie muszę obliczyć, ale nie pamiętam, który to jest dzień mojej diety niskowęglowodanowej, tak zwanej diety ketogenicznej. Już będzie miesiąc. Miesiąc? No będzie miesiąc. Muszę pasy zapiąć, bo mi tutaj już kontroleczka wyskakuje. Zapniemy. A także, no cóż, czuję się bardzo dobrze. Karolina również się bardzo dobrze czuje, jest bardzo zadowolona. Zresztą mówiła o tym. No i na razie tyle. Na razie tyle. Może coś później albo jutro jeszcze coś wam powiem, dogram na temat samej diety i tego, jak to wszystko wygląda, co jemy. A zresztą widzicie, co jemy, bo dzisiaj kupiłem, no jeszcze, aha, dzisiaj jeszcze muszę poporcjować sobie to mięso, żeby je zamrozić, bo takie świeżutkie lubię zamrozić, bo później świeżutkie odmrażam i świeżutkie mam kotleciki. <laughs> Świeżutkie jedzonko. Dobra, jedźmy do tego paczkomatu. Jesteśmy na miejscu. Ten paczkomat mnie dzisiaj prześladuje cały dzień. Biorę paczkę. Najpierw nadamy Karolinie, bo znowu bym zapomniał i nie nadał. Dobra, zeskanujmy kodzik, którą mi otworzysz. Tą dolną, super, elegancko. O, pierwsza sprawa z głowy. Teraz muszę odebrać paczki. Otwórz skrzynkę. Otwieramy. Jest, pyk. Pierwsza. Superancko. Brzuchem zamkniemy.
I jeszcze druga. Tak, chcę odebrać drugą. Pyk, gotowy, otwórz. O, proszę bardzo, jaka malutka. To będzie książka. No i dobra, mamy odebrane, wracamy.
Długo szukałem choć trochę sensu. W nocy gdy wstaję, to widzę cię tu. Myślałem, że odchodzę od zmysłu. Rano gdy wstaję, to widzę cię znów.
Dotarłem do chaty, biorę paczki i idę robić kotlety. Kotlety same się nie zrobią, nie? No właśnie. Trzeba robić. Ojejku, jejku, -1, jutro będzie mroźno. Oho, niestety. Cóż poradzisz, zima jeszcze. Na chacie pięknie rosołem pachnie, bo tutaj rosołek się gotuje. Chyba złamię moją zasadę okna żywieniowego i chyba sobie jeszcze taki wypiję, bo przepięknie pachnie. Dobra, myję ręce i robimy kotleciki. Tak. Kilogram mięcha przepysznego. Generalnie jak sobie mrożę takie mięso, to nie przyprawiam. Dopiero przyprawiam, jak wrzucam na patelnię, przed wrzuceniem na patelnię, więc tutaj nie ma potrzeby. Po prostu formuję sobie kotlety, żeby później mi było łatwiej. No bo w takiej dużej objętości mięsa mielonego później jest bardzo dużo wody i mnie to denerwuje, bo później jest takie maziaste to mięso. A tak to. Podobno nawet przemrożone mięso na burgery jest lepsze. Kiedyś rozmawiałem taką osobą, która pracowała zawodowo przy robieniu takich burgerów. Pamiętam, właśnie mi opowiadała, że takie mrożone burgery są wiele lepsze. Dobra, ale się z tym... Dobra, ale piękne mięsko, no popatrzcie, jakie czerwoniutkie. Cudowne, to jest prawdziwe mięso wołowe. No też nie ważę ani nic, bo to zawsze robię na oko, ale jest puszyste, mięciutkie, sprężyste. Ja, ale będą kotlety. Dobra, robimy szybko, bo jeszcze właśnie jednego kotleta chciałbym sobie zrobić, bo tam jeszcze mam to drugie, bo dzisiaj już trochę zjedliśmy. No, jednak dzisiaj przestawię sobie okno, bo zjadłem tylko 2 posiłki. Wyobraźcie sobie, że z 5 posiłków dziennych zredukowałem swoje zapotrzebowanie do 2 posiłków i nie tracę jakoś mocno na wadze, więc mój organizm pomału przestawia się do tych 3 posiłków, bo generalnie potrzebuję 3 i czuję właśnie teraz, że potrzebuję tego trzeciego. I tak sobie cały czas myślę, jak ja mogłem przez tyle czasu jeść tą owsiankę codziennie rano. I ja mówię, że to nic złego, jakby w sensie, no każdy tam ma swoją drogę, ale ja widzę, że po prostu się fatalnie czułem po tej owsiance rano. No ale cały czas mi było wmawiane, że to jest dobre, zdrowe i tak dalej. Dobra, nie chcę wchodzić w ten temat. Generalnie cały tydzień naprawdę czułem się świetnie.
I jest tak naprawdę wszystko w porządku. Jutro się zważę, to wam powiem, jak moja waga wygląda. No teraz raz na tydzień się w zasadzie kontroluję i ważę. Więc myślę, że jest wszystko w porządku. Karolina trochę zrzuciła z wagi, ale ona tak miała to na celu. No, rzuciła. No, waga się reguluje i w zasadzie to właśnie teraz w tym momencie jesteśmy na etapie tej regulacji.
No już 5 kilo.
Karolina mówi tutaj 5 kilo, no.
W 3 tygodnie.
Fajnie. Muszę sobie kupić prasę do burgerów do robienia, bo tak ręcznie to tak jest ciężko, ale przełożę sobie jakimś papierem czy coś i będzie ok. No i generalnie jest bardzo w porządku. Jemy w zasadzie cały czas to samo, cały czas przeplatamy ryby, wołowinę, drób. Pojawia się czasami wieprzowina, ale wieprzowiny, tak jak Wam mówiłem, dużo nie jemy. Jednak skupiamy się na tej wołowinie i drobiu. Staramy się kupywać dobrej jakości to mięso, jednak tego mięsa teraz bardzo dużo jemy. Więc chcemy, żeby było po prostu bardzo dobre jakościowo. No może to nie jest jakby top półka, no ale to, co jest dostępne na bieżąco, to jest top. Myślę, że może w marcu, przełom marca, kwietnia uda się od znajomej kupić powiedzmy pół albo ćwiartkę krowy całej. <laughs> Będziemy mrozić, w ogóle to będzie gruba akcja, będziemy też wędzić, mrozić, suszyć mięso. Także naprawdę będzie ogrom roboty. Już się nie mogę doczekać. Ale tak jak Wam mówię, no na bieżąco, no to niestety nie mamy aż takiego... Znaczy to jest super źródło to tutaj, bo myślę, że ciężko też dostać takie świeżutkie, świeżutkie, prosto jakby ono czasami jest normalnie ciepłe jeszcze. Czasami mi się udaje po prostu ciepłe mięso kupić jeszcze. <laughs> Także to jest z pierwszej ręki i fajne. Bardzo się z tego cieszę. Wiadomo, koszt jest troszkę większy niż ten, jak kupujemy w sklepie, no ale co jak co, to ulubię. Dobra, kotlety mamy gotowe. No i teraz je po prostu papierem poprzekładam i tak pójdą do zamrożenia, żebym sobie mógł każdy pojedynczo po prostu wykładać. Zaraz Wam pokażę. Tym razem sobie przełożę stretch folią spożywczą. Wtedy mi się jeszcze te placki uformują. O. I w ten sposób sobie zamrożę. No jest trochę roboty, ale przynajmniej takie gotowce sobie mogę wyłożyć. W zasadzie tu mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kotletów. To spokojnie wystarcza na jakieś 5 dni, powiedzmy, dla mnie i Karoliny, bo to jemy wspólnie. No i możemy dzieciaki też, no. O, takiego kotleta jeszcze mogę sobie tutaj uformować i wrzucam. No muszę sobie tą prasę kupić, tak zapominam cały czas gdzieś tam sobie zamówić. No tak samo jak z tym glukometrem. Też by mi się przydało ogarnąć ten glukometr, żeby sobie sprawdzać te ciała ketonowe. Tak wiecie, tak jak wam mówiłem, tylko i wyłącznie dla swojej świadomości, zaspokojenia gdzieś tam.
Swojej ciekawości bardziej. Poczekajcie, wezmę sobie jakiś nóż. Będzie szybciej. O, proszę bardzo, cyk. No i tak. No wiem, że folia, ale cóż. Spożywcza. Muszę sobie też takie przekładki można na przykład zrobić metalowe, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. No i ostatni. No i te 9 kotlecików kosztowało mnie dokładnie 39 zł, co wychodzi po 4,30 na jednego kotleta. Myślę, że to super cena jak za taką przepyszną wołowinę. No i mam przynajmniej z głowy już jakieś posiłki w ciągu dnia. Nie jest to przetworzone, nie jest to z etykietą, jest to po prostu czyste mięsko, które mogę sobie w każdej chwili, gdy tylko mnie chwyci głód, wrzucić na patelnię i takie coś zjeść. Uwielbiam. A jeszcze jak będziemy w Hiszpanii, kiedyś na pewno, to już w ogóle tam jest obłędna wołowina. No, teraz idziemy do zamrażarki. Jak wiecie, a jak nie wiecie, to właśnie wiecie, mamy taką wielką zamrażarkę szufladową. Kupiliśmy ją w zeszłym roku, jesteśmy z niej mega zadowoleni. Mamy tu dosłownie wszystko. Grzyby, kostki lodu, owoce, różne owoce nasze, nie nasze, rybę mamy mrożoną. Mam też różne porcje dla kur, bo też daję mięso kurom, kury też muszą jeść w zasadzie mięso. Mamy mrożone zupy, wszystko możemy sobie tutaj mrozić. Ja sobie wrzucam tutaj burgerki. No widzicie, to są grzyby, ja je zbierałem w naszym lesie. No i po prostu jestem tak mega zadowolony z tej zamrażarki. Możemy sobie wrzucić i zawsze mamy świeże produkty i popatrzcie się, jak to wygląda. No, obłędnie, obłędnie. No, także polecam Wam szufladowe zamrażarki, bo w każdej chwili możecie sobie jakąś szufladę wysunąć, sięgnąć, co tam potrzebujecie. No i macie wszystko dostępne. No te skrzyniowe robią problem, że tam trzeba grzebać, grzebać, grzebać i wiecznie niczego nie można znaleźć. My się zdecydowaliśmy na taką i mamy już ją rok czasu i naprawdę jesteśmy mega zadowoleni. No i często ludzie mylą ją z lodówką. Dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, bo wrzucę sobie jeszcze coś szybko na ząb, wykąpię się, no i idę spać, bo jutro rano musimy wcześnie wstać. Jutro zrobimy jakieś małe ważenie, no i jeszcze parę rzeczy powiem o diecie, na której jesteśmy. Razem z Kaliną, może Kalina też się coś wypowie. Kto wie, ale to jest mój kanał, także Kalina ma swój, więc może tam się wypowiadać. Tak? Tak, dobrze. Dobranoc. No i minęło kilka dni. Niestety nie nagrywałem przez ostatnie 2 dni, ponieważ miałem pewien problem natury stomatologicznej, czyli po prostu mnie bolał ząb. Ósemka, mocno zakorzeniona do wyrwania chirurgicznego. Nie życzę nikomu takiego bólu, jaki miałem przez ostatnie 2-3 dni. Noce nieprzespane, ale już jest super.
Teraz jak wygląda sytuacja z moją dietą niskowęglowodanową? Cały czas już ją utrzymujemy. Już ponad miesiąc jesteśmy na tej diecie razem z Karoliną. Tak wygląda moja waga, prawie 66 kg, więc od startu miesiąc temu spadło mi 2 kg, ale ta waga się troszkę tak waha w zależności od tego, ile w ciągu dnia zjem, więc to tam gdzieś się teraz w tym momencie normuje. I to było wiadome, że ta woda, która jest nadmiar wody w organizmie, no będzie się pomału stopniowo regulował, więc jest wszystko w porządku. Ale piękny zachód słońca, słoneczko. W ogóle piękny dzień dzisiaj był, więc czasami zdarza się taka sytuacja w życiu, że coś nas wytrąca, że tak powiem, chce, żebyśmy się wykoleili, ale szybciutko powrót do zdrowia. No, ból zęba jest bardzo paraliżujący. I teraz nastał czas, że też chcę zrobić porządek z moim uzębieniem, no ale najpierw muszę usunąć ósemkę. Także będzie to też ciekawy zabieg. Na pewno Wam o tym opowiem. A większość ludzi, która jest na świecie, też ma usunięte te ósemki, bo przeważnie te ósemki gdzieś tam są problematyczne. No, więc nadchodzący miesiąc będzie dla mnie troszeczkę bolesny, ale mam nadzieję, że nie. Więc generalnie dzisiaj już to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Gorąco Was pozdrawiam. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.